że wydaje nam się, że świat się tak rozwija na szerokość, to nieprawda. Tak ego nas ciągnie na odległości. To jest odwrotne do koncentracji prawidłowej do korzenia. Bo tylko korzeń jest w naszej rzeczywistości i w naszym wnętrzu. I musimy się skoncentrować w nas, w środku, to znaczy w naszych cechach i w naszych chęciach, i tam dojść do stopnia bardziej wewnętrznego. I dlatego, wszystko na czym się koncentrujemy, to zawsze do środka. I nawet w naszej egzystencji widzimy, że człowiek jest bardziej rozproszony, taki. Bo tak czujemy, że to pracuje w przewodzie. I dlatego tu musimy każdy w sobie znaleźć te głębsze miejsce. Nigdy nie możemy znaleźć coś ponad wewnętrzny, bliski nas. Nigdy nie mogę sobie wyobrazić tą nieskończoność, tylko zawsze ten następny stopień. Więc wszystkie siły, w których ja się stawiam i wysilam, w każde słowo, które tu jest napisane, to są słowa, które ten Wyższy mi opowiada, tak jak się opowiada dla dziecka. To wszystkie aniołki i te inne, wszystkie takie siły, to wszystko właśnie w ten sposób. Inaczej tego nie zobaczymy. Zobaczymy tylko coś, co jest troszeczkę, jakbyśmy byli w rękach specjalisty od nauki, co on wie, co jest dla nas najbardziej odpowiednie i nie więcej. I wszystkimi siłami nie bać się, tylko się robić maksimum wysiłku, żeby to osiągać. Jeżeli będziemy już mieli te pojęcia, tak jak dziecko, które już się rozwinęło, już coś rozumie. Poznaje rzeczy bardziej wewnętrzne. Przedtem tego nie widział. To było nie w jego stałości wzroku. I wtedy powstaną wszystkie nowe spostrzeżenia. I to jest zapad. Więc mamy iść, iść. I Wyobrażać sobie nowe zdjęcia i tak je chcieć, tak jak dziecko. I tylko nie zdejmować tego naszego wysiłku. I tak jak dziecko, przykładem. Nie ma nic innego przykładu w naszym życiu. Więc e, tak samo działa e, nasz rozwój duchowy. Ja, żeby przygotować Zoa i przygotować te teksty, siedzę mój cały czas. Nie myślę, że jest tutaj coś e, dla nas i dla świata innego, żeby można było iść do przodu. Możemy powrócić do jakichś artykułów, tas, ale wszystko, żeby przygotować narzędzia, żeby wejść do złohału.